Cześć, ja jestem Kinga, a to jest podcast Rozmowy w kantorku. Dzisiaj moimi gośćmi są główni odpo, czyli głównie odpowiedzialni, Paweł Marton i Łucja Ślizień-Kuczapska. Cześć.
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 I pierwsze moje pytanie do was to jest, kim właściwie są główni odpo?
Może ty chcesz, Łucja, zacząć?
Tak, mogę zacząć.
Dobra.
Yy, moim zdaniem głównie odpowiedzialni. Yy, to jest taka funkcja, która brzmi bardzo tak dla mnie, można powiedzieć, czasami bardzo poważnie i bardzo odpowiedzialnie. I oczywiście jest to funkcja odpowiedzialna, więc za tym idzie ta odpowiedzialność. Natomiast dla mnie jest to, są to osoby, które między innymi odpowiadają za, yy, za to, żeby scalać odpowiedzialnych, żeby dbać o osoby, które na przykład, znaczy nie na przykład, tylko one po prostu prowadzą wszystkie spotkania, które prowadzą różne też yy, schole, tak, liturgiczni yy, czy media, yy, którzy też mają jakieś takie zadanie, żeby patrzeć na tych odpowiedzialnych, pomagać im jako też osoby, które też są jakimś takim często...
Już parę lat w duszpasterstwie było i dużo widziały.
Tak, jak coś widziały, coś wiedzą. Yy, nie <laughs> zawsze niestety wszystko, ale też są właśnie taką, mam wrażenie, czasami takim mostem może między ojcem a, a resztą odpowiedzialnych, co też nie oznacza, że nie wiem, my jesteśmy jakoś wyżej nad nimi, bo tak totalnie moim zdaniem nie jest i jesteśmy w gronie odpowiedzialnych wszyscy na równi.
Mhm.
E, ale taki bardzo moim zdaniem istotny aspekt tego bycia głównym odpowiedzialnym to jest po prostu dbanie o całą studnię, o całą wspólnotę i dbanie o to, żeby było tutaj najprościej mówiąc dobrze. I wydaje mi się, że jesteśmy takimi osobami, które dostały od ojca takie trochę też zadanie, żeby mają na to naprawdę zwracać uwagę i mają za zadanie informować o tym, na przykład jeśli coś jest fajne, a coś jest niefajne. Jak ja sobie o tym myślę, to to są takie moje pierwsze myśli właśnie, że no ten główny odpowiedzialny jest takim trochę, no po prostu jest gospodarzem tego miejsca, jednym z gospodarzy w sumie tak naprawdę, prawda? Ale, ale ma za zadanie właśnie jakoś tak nas wszystkich scalać i, mm, i tak, no po, więcej powiemy później, myślę też.
Tak, znaczy ja jeszcze bym trochę dodał do ty odnośnie jakiegoś funkcjonowania studni, bo mamy pewnego rodzaju harmonogram. Harmonogram jest powiązany z jakimiś wydarzeniami w studni i główni odpowiedzialni mam wrażenie, że powinni zwracać szczególną uwagę na to, że żeby jakieś eventy się odbywały, żeby żeby dać osobom jakąś odpowiedzialność za te wydarzenia, żeby te wydarzenia w jakiś sposób monitorować, nie tylko wydarzenia, ale również jakieś tam e, spotkania, e, żeby to jakoś wszystko współgrało ze sobą i taki, takie trochę koordynowanie tego, w jaki sposób cała studnia oddziaływuje między sobą. To ja bym jeszcze chyba na to zwrócił uwagę.
Mhm.
Chciałam was zapytać jeszcze o jedną rzecz, mianowicie o naszych duszpasterzy i właściwie jaka jest rola duszpasterza i kim jest duszpasterz no dla was tak naprawdę. I czym był dla was, jak jeszcze nie byliście głównymi odpowiedzialnymi?
To było tak dawno temu.
Ja już nie pamiętam.
<laughs>
Ja już...
Nie, no czy szczerze mówiąc, yy, jejku, to jest ogromny temat. Ja uważam, że duszpasterz, yy, duszpasterstwa akademickiego to jest jakaś ogromna, znaczy to, ile mają, to jest to jak, i to jak, jak dużo zadań ma, ma główny duszpasterz, ojciec Grzegorz.
To jest ogromna odpowiedzialność.
Oczywiście nie pomijając ojca Pawła, który też ma bardzo dużo zadań, ale mam poczucie, że no właśnie, to jest duszpasterz, czyli no nie muszę tego tłumaczyć, tak. On y, prowadzi nas też duchowo przede wszystkim. Mi się od razu to kojarzy jednak z prowadzeniem duchowym tego duszpasterstwa, czyli ojcowie dbają o to, żebyśmy mogli się tutaj modlić, prowadzą msze święte, znaczy odprawiają msze święte. I w ogóle dzięki nim możemy mieć adorację, ponieważ oni nam wystawiają Najświętszy Sakrament. Dzięki nim w każdej chwili możemy poprosić nawet o błogosławieństwo, możemy poprosić o sakrament spowiedzi. No, są takimi kaznodziejami naszymi tutaj i dla mnie osobiście to jest tak, na pewno przede wszystkim właśnie taki kaznodzieja, ale to się łączy z osobą, która jest dla mnie takim autorytetem i w pewnym sensie, znaczy nawet nie w pewnym sensie, ale jest y, takim naprawdę głównym gospodarzem tego miejsca. Dla mnie ojcowie są po prostu, też mówimy do, nie, do nich ojciec, tak? E, proszę ojca. Też y, w sumie o tym trochę rozmawialiśmy na wyjeździe odpowiedzialnych, że jest to poczucie tego, że y, ojcowie są dla nas takimi, takimi y, ojcami <laughs> w tym sensie, że y, spełniają taką rolę jak, y, jak tata taki, nie?
Hmm?
Że można do nich zawsze przyjść, porozmawiać na różne, na różne tematy, nawet niezwiązane z wiarą czasami. I y, Czuję się od nich taką ojcowską pomoc i taką opiekę. Ja przynajmniej tego doświadczam. I to są takie dwa filary, które od razu mi się włączają, kiedy słyszę, kim jest dla mnie duszpasterz. To ojciec jest naprawdę gospodarzem tego miejsca. <clears throat> Tak naprawdę on odpowiada i on podejmuje wszystkie takie najważniejsze decyzje. Znaczy wszystkie decyzje, on o wszystkim wie, co tu się dzieje. Nie jest tak, że my sobie coś tam robimy, bo jesteśmy głównymi, a ojciec się o tym nie dowiaduje, nie?
Mhm.
On o wszystkim wie. I to on podejmuje decyzję, tak, możecie to robić, nie, nie możecie tego robić. Eee, nie wiem.
Ale kto więcej robi? Ty czy ojciec?
A, ojej, to, to jest takie pytanie typu, y, kto robi więcej? Y, nie wiem, sztukowy czy formowy?
Mama czy tata?
No nie wiem, jakby każdy ma swoje zadania, no ale mi, moim zdaniem na pewno robi więcej y, ojciec duszpasterz. Moim zdaniem. Ze względu nawet na to, na tą większą odpowiedzialność, jaką ma.
Ja myślę nad odpowiedzią.
A, i jeszcze chciałabym jedno dodać, że też y, ja y, naprawdę odczuwam też bardzo duże wsparcie ze strony i ojca Pawła, i ojca Grzegorza.
Okej.
I są to, y, są to osoby, które naprawdę bardzo starają nam też y, pomagać nam, jak najbardziej też y, czasami racjonalizować nasze myśli, które czasami wchodzą na to, że my myślimy o tym miejscu, jakby to było, y, od, od nas wszystko zależało właśnie. I ja się na to często łapałam, że miałam takie poczucie, że ode mnie wszystko zależy. No a właśnie nie. I z tego też mam, i dlatego też mogę powiedzieć, że moim zdaniem ojcowie jednak więcej tutaj <laughs> robią niż my. Aczkolwiek jest to bardzo takie odpowiedź trudna na to pytanie. Że...
Czy jest to odpowiedź trudna z... Bo to jest takie pytanie, że jeżeli chodzi o ilość tego, ile elementów jest w studni, jeżeli zarówno pewnie, bo z naszej perspektywy widzimy, tak jak Łucja powiedziała, że to ojcowie, szczególnie ojciec Grzegorz jest taką osobą, która tym duszpasterstwem kieruje, która prowadzi, w którą stronę to duszpasterstwo ma iść.
Mhm.
Oczywiście my na swój sposób właśnie poprzez wymyślanie jakichś inicjatyw, o których wcześniej wspomniałem, że na razie myślimy ze względu na to, że trochę ten kalendarz jest jeszcze taki elastyczny i są wolne, szczególnie soboty, w których byśmy chcieli coś wykonać i w związku z czym byśmy, mamy jakieś takie pomysły, w którą stronę byśmy chcieli wydarzenia e, organizować.
Mhm.
Natomiast za wszystko musimy mieć, dostać jakąś zgodę od ojca, żeby to się zadziało. No w każdym razie, jeżeli chodzi o ilość tych elementów związanych a to z przygotowaniem pewnie spotkań, a to z e, sprawowaniem sakramentów, e, mszami, e, z, ale przy okazji jeszcze są jakieś takie elementy, jak po prostu trzymanie tego duszpasterstwa też organizacyjnie. W związku z czym,
Integracja w ogóle z uczestnikami to jest, no naprawdę, ojcowie jakby mają
czy jest to praca, której, e, która jest z pewnością olbrzymia, natomiast w związku z tym, że my bezpośrednio w tej pracy nie uczestniczymy, to ciężko nam po prostu nawet oceniać to.
oceniać
Z naszej możemy tylko tak naprawdę o jakiejś swojej pracy dotyczącej, znaczy pracy, no z jakiejś swojej, jakiejś swojej działalności tutaj w studni dotyczącej właśnie jakichś pilnowania konkretnych tematów, żeby to jakoś tak ładniej wyglądało, żeby odpowiedzialni byli w jakiś sposób poinformowani, co powinno mieć miejsce na ich spotkaniach.
działalność. Też właśnie może też nie... Tak, może też to coś nieco nie wybrzmiało w sumie, tak mi się wydaje, w tych zadaniach odpowiedzialnego. To też jest na przykład znalezienie osób, które na przykład zorganizują jakąś, jakieś wydarzenie. To było, tak?
<laughs>
Jednak to było.
Jednym z waszych pierwszych zadań było razem z ojcem wymyślenie, odnalezienie może tematu, jaki dostanie ten rok. I razem z ojcem wybraliście temat To ty działaj. Dlaczego ten temat?
Ten temat się trochę w bólach rodził, mianowicie mieliśmy wiele takich różnych koncepcji, ale jakoś e, mi szczególnie zależało na tym, żeby jakieś takie działanie w ten temat wpleść. I w momencie, w którym to działanie, no tak stwierdziliśmy, że to słowo działaj jest takim słowem kluczem, który chcemy w jakiś sposób obudować, to pojawiły się jakieś takie właśnie koncepcje, z których ostatecznie stwierdziliśmy, że chcemy szczególną uwagę zwrócić na to, że to Bóg działa w nas, w naszym życiu, w naszym duszpasterstwie. Przy okazji to hasło to ty działaj, teraz powiem tak, jak ja trochę to odbierałem i do, do czego się trochę w naszym filmie promocyjnym odwołaliśmy, że chcąc dotrzeć do studni, chcieliśmy, stworzyliśmy jakieś pole do działania, w sensie szukaliśmy tego wejścia, błądziliśmy po tym całym klasztorze.
Mhm.
I dopiero w momencie, w którym poprosiliśmy, weszliśmy do kościoła i poprosiliśmy Boga o jakieś wsparcie, to On sprawił, On zadziałał i my do tej studni doszliśmy. I byśmy chcieli też zwrócić tym hasłem uwagę na to, że o ile Bóg działa, to również my musimy działać, żeby On mógł tak dostatecznie, ostatecznie zadziałać. I również to się odwoływało do jakiejś wiary, rozwoju wiary, rozwoju e, naszych, e, rozwoju nas jako osób, ale także jeżeli chodzi o duszpasterstwo, że to duszpasterstwo samo się nie zbuduje, tylko również e, osoby, które w tym duszpasterstwie są, że również to jest miejsce, które oni kreują. Bardzo chcieliśmy zachęcić ku temu, żeby to był taki rok, w którym osoby e, uczęszczające do naszego duszpasterstwa poczuły taką też odpowiedzialność za to miejsce i żeby również działały.
Tak, no tak naprawdę nie mam co dużo dodawać, bo Paweł bardzo wyczerpał ten temat, ale hmm. mogę dodać tyle, że powtórzyć jeszcze raz, że wybieranie tego tematu było naprawdę no, dużym wyzwaniem. Natomiast dla mnie osobiście w ogóle słowo działanie w dzisiejszych czasach jest słowem, które no jest bardzo dużo się tego moim zdaniem jednak używa. W czasach, kiedy bardzo dużą wagę się przywiązuje do pracy, sukcesu, ludzie bardzo się skupiają na tym, żeby w jakimś sensie bardzo dużo działać, ale właśnie to ty działaj podkreśliło tą rolę, że no nie wszystko jest w naszych rękach, nie wszystko od nas zależy, jest ktoś ponad nami, a też dodatkowo, i to też ostatnio Weronika Gwardyś, którą serdecznie pozdrawiam, też ostatnio właśnie powiedziała, ja też to tak trochę odczytywałam, że oczywiście przede wszystkim też jest z wielkiej litery ty, więc oczywiście mówimy tutaj o Bogu, ale też myślę, że można ten, to hasło też bardzo tak interpretować różnie i na przykład ja w tym bardzo dużo widziałam takiego, to ty zadziałaj nie tak pochopnie i tak płytko, tylko działajmy trochę głębiej i trochę więcej, bo jest dużo tego działania i można dużo robić różnych rzeczy, ale czasami warto się bardziej skupić na jakimś jednym zadaniu i bardziej nad tym pracować, bo w takiej właśnie dobie robieniu wielu rzeczy naraz czasami mam wrażenie, że się totalnie gubimy w tym, co robimy. Więc ja też tak odnajduję to hasło. Bardzo tak nam też zależy w tym roku, żeby to hasło żyło w studni przez cały rok.
W takim razie, gdzie chcecie, żeby to hasło działało?
No ja myślę, że nawet takim najprostszym sposobem na to, żeby ono istniało w ogóle w studni, żeby ludzie wiedzieli, dowiedzieli się o tym, no to na przykład jest nawet rozmowa w kantorku. Natomiast powstaje plakat z tym hasłem na ten rok i myślę, że w ogóle takie też rozmawianie o tym, co zadawanie sobie tego pytania między studniowiczami. Może jest to y, jakiś taki dosyć, może trochę zabawny pomysł, ale myślę, że <clears throat> rzeczywiście w tamtym roku Hasło zaufaj mu, y, które y, ojciec Grzegorz na wyjeździe odpowiedzialnych tak ogłosił i, i w ogóle tam kazanie było w ogóle też wokół tego hasła. Mi na przykład bardzo dawało, przez, dużo mi bardzo dawało przez cały rok i dla mnie było dosyć obecne. W wielu sytuacjach, kiedy było mi ciężko z, y, poradzić sobie z różnymi rzeczami, to sobie przypominałam o tym, żeby właśnie zaufać mu.
Hmm?
A dodatkowo w tym roku to nasze hasło już też mi dużo dało, bo <laughs> nawet na inaugurację, kiedy y, też był trudniejszy <laughs> moment, to sobie przypomniałam, znaczy nie w takim duchu, że Jezu, ty się tym zajmij, a ja sobie pójdę, tylko w tym sensie, że naprawdę mu jakoś tak zaufałam, bo już trochę nie miałam co, jak, jak inaczej zadziałać, więc po prostu jakby sobie tak przypomniałam, kurczę, ale właśnie sobie przypomniałam o tym, o tym no Jezusowym działaniu i to jakoś tak bardzo fajne jest, żeby sobie o tym przypominać.
Tak, bo myślę, że to hasło roku ma taką fajną funkcję, że pozwala nam się trochę uspokoić, bo to, co mówiłaś o tej wielozadaniowości, po prostu chwytamy się wszystkiego, to on, on nas tak skupia, że dobra, w tym roku nie myślimy o wszystkich tych mottach życiowych, tylko myślimy o tym, że to ty działaj. I tak jak mówicie, to jest specjalnie takie trochę nie wiadomo, czy to jest bardziej, że ty Boże działaj w nas, tylko też na równi z tym, że my musimy działać, żeby coś szło do przodu.
Mhm.
Nie wiem, może teraz ciebie, Paweł, zapytam, jak ty czujesz, że Bóg działa w twoim życiu?
Ja bym trochę się znowu odwołał do tego hasła i w sumie Łucja bardzo trafnie, <laughs> jeżeli chodzi o wykorzystanie tego hasła na inauguracji, <laughs> bo powiem tak, razem mieliśmy ten trudny moment w pewnym momencie i to ty działaj, to też przez moją jakąś modlitwę podczas tej mszy przemawiało. W sytuacji, w której włożyliśmy jakiś wysiłek w to, żeby coś zadziałało, natomiast trochę to nie było zależne w pewnym momencie od nas, natomiast właśnie tak stwierdziliśmy, dobra, oddajemy to Bogu i Bóg jakoś stworzył warunki ku temu, że, że, że się udało. W każdym razie, jeżeli chodzi o to hasło, no w moim życiu bardzo często mam już takie momenty, w których e, czuję, że no ja ze swojej ludzkiej strony zrobiłem wszystko, a nadal mam wrażenie, że coś może się wykoleić. I w takiej sytuacji zamiast, e, oczywiście musimy zawsze wkładać wysiłek w to, żeby coś wychodziło, żeby osiągnąć nasze cele, natomiast z drugiej strony musimy też wiedzieć, że właśnie jest ktoś nad nami i w związku z tym, że jest ktoś nad nami, musimy mu też część tej kontroli oddać, wiedzieć, wiedzieć, że nie jesteśmy wszechmocni.
Mhm. W ogóle mi teraz do głowy przyszło, może to jest głupie, ale przyszło mi do głowy, że Adidas chyba <laughs> miał to hasło just do it. <laughs> <laughs> No to jest takie hasło, które też ma w sobie strasznie dużo takiej motywacji. I to jest też, moim zdaniem, świetny, jakaś taka dobra myśl, że można sobie napisać to hasło i na serio do takich mega basicowych rzeczy, typu, nie wiem, obiecałam, że w tym roku będę sobie czytać piętnaście minut książkę i no po prostu Łucja, weź działaj i ogarnij się i czytaj tą książkę piętnaście minut. Więc moim zdaniem rzeczywiście yy, właśnie warto podkreślić, że studnia jest tą wspólnotą i te rzeczy, o których mówimy, warto, żebyśmy je głębiej rozwijali później też w domu i je wykorzystywali. Dlatego w ogóle mega zachęcam, żeby sobie pomyśleć o tym haśle, co dla każdego ono oznacza. Tak uważam.
Ja jeszcze bym się trochę wrócił do tego, co by myśmy chcieli przekazać do studniowiczów w kontekście tego hasła, mianowicie wydaje nam się, że studnia jest to na tyle duża inicjatywa, w której jest tyle wydarzeń, tyle rzeczy się dzieje, że chcielibyśmy zaproponować szczególnie nowym osobom, albo aby bardzo szybko się jakoś w tą wspólnotę wkręciły. Mamy wiele takich funkcji, czy to jeżeli chodzi o slajdowych, czy to jeżeli chodzi o fotografię, czy to jeżeli chodzi o sporty, że naprawdę najlepszą, najlepszym sposobem, żeby się jakoś w tą studnię zaangażować, to jest właśnie działanie. I działanie nawet jeżeli chodzi o organizację wyjazdów, organizację jakichś wydarzeń. I właśnie to ty działaj też chcielibyśmy, żeby było skierowane do tych, do studniowiczów, żeby się zaangażowali w to nasze wspólne miejsce.
Tak, masz rację, że to jest bardzo dobry sposób na integrację, kiedy po prostu musisz z kimś coś zrobić i...
Po prostu musisz, jakby nie ma opcji.
Just do it. No.
<laughs> Jakby mówię, że to jest ten... Ale to prawda, no jakby uważam, że właśnie bardzo, Pawle, dobrze, że o tym mówisz, bo to jest bardzo taki istotny komunikat. Nawiązując znowu do naszego filmu, który też przedstawił to, że do tej studni czasami trudno w ogóle się wkręcić ludziom i że to jest... Ja też miałam z tym problem i dopiero kiedy się w coś zaangażowałam, to dopiero jakby w ogóle poczułam to miejsce i w ogóle zaczęłam się z ludźmi jakoś bardziej zaprzyjaźniać, więc tak, bardzo też namawiam i zachęcam do tego, żeby na przykład do nas się zgłaszać i mówić, że hej, chcę zrobić coś tam, albo hej, chciałabym się jakoś zaangażować, ale nawet nie wiem jak. I my jakby jak najbardziej możemy wam...
Znajdziemy robotę.
<laughs> Tak, dokładnie.
Trochę tak, ale to jest też coś, jak ja widzę głównych odpowiedzialnych, że to są takie osoby, do których można podejść, że też nawet później już będąc przez jakiś czas odpowiedzialną, no czułam coś takiego, że odpowiedzialni są po to, żeby się zaopiekować tymi, którzy przyszli pierwszy raz, bo to jest szalenie trudne, żeby wejść i fajnie jest, no, trzeba jednak wykonać ten wysiłek, żeby trochę wytrwać Bo ten pierwszy tydzień jest bardzo intensywny i to jest super czas, żeby wszystko poznać, ale potem fajnie jest sobie coś z tego wybrać i w tym angażować się, w tym działać.
Mhm.
Mhm. Zdecydowanie. To jest w ogóle taka rzecz, która, no wiadomo, to zawsze jest, yy, wydaje mi się, taki też stres w sumie dla, dla nas jako odpowiedzialni, że też bardzo y, często, no właśnie my też czujemy taką, no może mówisz, że presję, ale jakiegoś rodzaju taką właśnie odpowiedzialność za to, że przychodzą te nowe osoby i no nie rozmawiam, znaczy ze swoimi tam powiedzmy już jakimiś znajomymi, tylko właśnie hej, no jestem Łucja, super, że przyszłaś, jak się nazywasz? I y, właśnie no jesteśmy już, dzisiaj jest wtorek, jesteśmy już w drugim dniu ty, otwartego tygodnia, no takiego pierwszego. Y, I ja mam bardzo duże takie poczucie, że y, w tym roku bardzo dużo osób nowych przychodzi i to jest taka fantastyczna okazja też właśnie do tego, żeby uczyć się takiego otwarcia na drugą osobę, co w ogóle jest fantastycznym bycie odpowiedzialnym to jest właśnie taka fantastyczna okazja w ogóle do uczenia się bycia na, otwartym na każdą osobę. Naprawdę, to też tak jakoś bardzo widzę, że to dużo uczy.
<laughs> Tak, także nie bójcie się podbijać, odpo są otwarci. A jeszcze chciałam was zapytać, jaką macie wizję tego roku? No bo skoro mówimy o działaniu, to myślę, że w was jest takie ziarenko, że my teraz chcemy coś zadziałać w tej studni. Jakie są wasze plany i wizje?
Totalna demolka. <laughs>
<laughs>
Nie no, żartuję, bo to tak zabrzmiało, jakbyśmy mieli jakieś plany rewolucyjne.
Nie, niestety, jeżeli chodzi o jakąś rewolucję, to ze względu na to, iż sama Kinga wie, że kalendarz studniowy jest bardzo wypełniony różnymi aktywnościami, bardzo często ciężko w ogóle znaleźć jakiś termin, żeby jakąś innowację wprowadzić. Natomiast z naszej perspektywy mamy parę takich pomysłów, których nie chcę zabrzmieć, że nie chcemy zdradzać, bo to by brzmiało tak bardzo zbywająco na twoje pytanie, natomiast są to, są to jakieś takie inicjatywy takie pomniejsze, typu, że jakieś osoby się do nas zgłaszają już w tym momencie i proponują, że chciałbym zorganizować to, chciałbym zorganizować to. Natomiast ze względu na to, iż kalendarz w tym momencie jest jeszcze dosyć taki płynny, mamy jakieś takie wydarzenia, które koniecznie mają wyższy priorytet niż takie małe wydarzonka, to w tym momencie ciężko nam powiedzieć, które z tych, e, które z tych planów osób, które do nas przychodzą, się odbędą, a które nie. Natomiast chcielibyśmy w ogóle dać taką chyba przestrzeń dla tych osób, które chciałyby się zaangażować, żeby mogły jakieś swoje własne plany dotyczące jakiegoś dzieła w duszpasterstwie zrealizować.
Jeśli chodzi o mnie, to jak się dowiedziałam, że zostanę tą główną odpowiedzialną i jak sobie w ogóle zaczęłam o tym w ogóle myśleć, właśnie co to oznacza, o co chodzi, to czułam coś takiego, że ja przede wszystkim nie wiem, czy chcę cokolwiek tu zmieniać, bo uwielbiam to miejsce i uważam, że To, jak ono działa, jest jak najbardziej dobre. Natomiast uważam, że bardzo ważnym aspektem, jeśli chodzi o studnię, jest to, żeby stworzyć tutaj wspólnotę. I to taką prawdziwą wspólnotę, w tym sensie, że jest nas bardzo dużo i odczuwam to, że bardzo bym chciała, żebyśmy tworzyli tutaj taką, najprościej mówiąc, rodzinną atmosferę, ale właśnie w bardziej sensie, że naprawdę jesteśmy sobie dosyć bliskimi ludźmi, którzy mogą ze sobą porozmawiać na wiele tematów, którzy przychodzą tutaj i czują się jak w domu. I no właśnie jako ta główna w, w takim zakresie, w jakim mogę, będę się starać po prostu yy, jak najbardziej dbać po prostu o nas, o studniowiczów i właśnie no jakoś tak działać uświadamiająco na to, że na przykład jak tutaj jestem i korzystam z tego miejsca, to też jakby jestem za to w jakimś sensie odpowiedzialna i nie przychodzę tutaj tylko na spotkanie i wychodzę i już w ogóle się do niego nie przywiązuję, w, nawet w najprostszym e, z tego słowa znaczeniu typu nie zmycie kubka. Wiem, że to teraz może zabrzmieć jak jakaś tania propaganda zmywania kubków, ale nie.
Hm. Jacek nam za to nie zapłacił. Nie mówimy.
Jak najbardziej chcę powiedzieć na poważnie, że moim zdaniem to paradoksalnie zmywanie kubka, czy sprzątanie po spotkaniu, pomaganie odpowiedzialnym, yy, organizowanie różnych rzeczy sprawia, że zaczynasz yy, traktować to miejsce nie tylko jako yy, miejsce wypadów wieczornych do miejsca, gdzie spotkasz swoich rówieśników i się będziesz dobrze bawić, a przy okazji jeszcze, nie wiem, nauczysz się albo dowiesz się czegoś yy, interesującego albo mądrego. Tylko no właśnie, to jest studnia, to jest duszpasterstwo, gdzie chodzi też o coś więcej. Więc to jest taka moja y, dewiza na ten rok. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
E, jeszcze wracając do samych eventów i jakichś takich wydarzeń, które planujemy na ten rok, to tak jak wspomniałem, dużych rewolucji nie będzie, natomiast takie formaty popularne i znane jak Festiwal Złote Kalesony, jak Kawa za kawę, jak imprezy, różnego rodzaju e, wydarzenia związane z właśnie F Z K, czy tam e, kolacje patriotyczne, to wszystko jest zaplanowane. E, natomiast właśnie jeżeli chodzi o jakąś taką, taki element, który mnie w tym momencie na ten rok jakoś bardzo zaciekawił, to osobiście nie wiem, czy mogę to zdradzać, natomiast na obradach było dużo wspomniane o pomysłach źródła. I wydaje mi się, że to jest naprawdę, są to naprawdę bardzo ciekawe inicjatywy, które warto śledzić, gdyż no jest to taki trochę powiew takiej świeżości i fajnego podejścia. W sensie bardzo mi się podobały.
Tak.
Więc e, ciąg dalszy nastąpi.
Tak, super. Tak.
E, wpadajcie na e, grupę Źródła i obserwujcie, co tam się będzie w najbliższych tygodniach działo.
Tak, jeszcze dodam, że dla tych, którzy nie wiedzą, że źródło to jest nazwa naszego studniowego wolontariatu i, i myślę, że to też się wpisuje w to hasło działania, bo to jest taka, taka w, w sumie rzecz w naszym duszpasterstwie, gdzie możemy jako grupa i jako wspólnota wyjść do innych ludzi i też dać pewne świadectwo.
Zdecydowanie.
Więc, więc bardzo też zachęcam.
Zachęcam. <laughs>
I oboje źródłowi, Sara i Janek, byli u nas w podcaście, także też można ich posłuchać. Oczywiście do, do słuchania podcastu zachęcam, bo przez cały, no cały zeszły rok nagrywaliśmy odcinki. To jest też przykład pewnej oddolnej inicjatywy, jakiś taki dowód na to, że, no, że można zrobić w studni coś nowego, działającego.
Mhm. I że jest do tego jak najbardziej przestrzeń. I że bardzo się na to w tamtym roku głównie odpowiedzialni, znaczy głównie odpowiedzialni, nie tak, że oni jakoś wyrażali <laughs> chyba zgodę, bo to w sumie zdecydowanie bardziej zależy od ojców, ale otwierali nam do tego w ogóle możliwości i przestrzeń. Więc my tak samo zachęcamy.
Powiedzcie, czy macie jeszcze coś, z czym chcecie zostawić naszych słuchaczy?
To ty działaj.
To ty działaj.
Pięknie. <laughs> W takim razie dziękujemy wam bardzo serdecznie za odsłuchanie całego podcastu i dziękuję też wam, Pawle i Łucjo, że zgodziliście się dzisiaj ze mną porozmawiać, że udało się w końcu spotkać, kiedy jesteście jeszcze pełni energii. <laughs>
<laughs> Tak, tak.
To prawda. <laughs>
Na samym początku. A ten odcinek prowadziła dla was Kinga Sendal i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej w kantorku. Amen.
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 Dzięki, Kinga.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Pozdrawiamy.
Pa.